Nie uwierzysz, ile złota Polska straciła przez jeden błąd. Ale najpierw zostaw suba i lajka. Wyobraź to sobie, rok 1939. Niemcy i Sowieci rozrywają Polskę na strzępy, ale w skarbcach Banku Polskiego leży 80 ton czystego złota. Nasza przyszłość. Rozpoczyna się najbardziej spektakularna ucieczka w historii. Konwoje, pociągi, statki, wyścig z czasem przez Rumunię, Morze Czarne, Afrykę, aż do Kanady, USA i Anglii. Udało się, wbrew wszystkiemu, garstka polskich bohaterów ocaliła skarb narodu przed Hitlerem i Stalinem. I wtedy nastąpił błąd, ale nie nasz. Koniec wojny, nasi sojusznicy w Jałcie oddają Polskę w strefę wpływów Stalina. Klucze do naszego skarbca przekazują komunistycznemu rządowi z Warszawy, a Wielka Brytania wystawia nam gigantyczny rachunek. Za co? Za utrzymanie polskiego rządu i armii na zachodzie, która przelewała za nich krew. I tym rachunkiem zapłacono naszym złotem. Ogromna część skarbu, który cudem ocaliliśmy przed wrogiem, nigdy nie wróciła do wolnej Polski. Została przejęta przez sojuszników jako zapłata. Zostaw suba i lajka.